Wioletta Zaremska, zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Małopolska. Urząd Marszałkowski wdrożył zasady bezpieczeństwa pracy zalecane przez Główny Inspektorat Sanitarny. Działania te mają na celu zapobieganie rozprzestrzenianiu się koronawirusa. Dla osób chcących załatwić swoje sprawy w Urzędzie Marszałkowskim przygotowano bezpieczną formę kontaktu.
Większa część pracowników pracuje zdalnie, realizuje swoje zadania, natomiast te osoby, które muszą być na miejscu, bo pracują z dokumentami, one mają zapewnione względy bezpieczeństwa. W Urzędzie Marszałkowskim staramy się, by te rygory były solidnie wprowadzane. Dziennik podawczy i przyjmowanie stron w urzędzie zostało zawieszone. Każdy mieszkaniec ma możliwość oczywiście załatwiania swoich spraw drogą elektroniczną, telefoniczną. Natomiast również w wyjątkowych przypadkach uruchomiony został specjalny punkt przyjmowania pism na ulicy Racławickiej pięćdziesiąt sześć w Krakowie.
Urzędnicy zostali wyposażeni w środki dezynfekcyjne, dodatkowo zostały zawieszone w toaletach szczegółowe instrukcje, jak prawidłowo myć ręce.
Wicemarszałek Tomasz Urynowicz w imieniu Zarządu Województwa Małopolskiego uczestniczył w telekonferencji, która odbyła się między innymi z udziałem przedstawiciela strony rządowej. Wszystko po to, by wspierać działanie tarczy antykryzysowej, która zawiera dwa pakiety. Pierwszym z nich jest pakiet przedsiębiorczości zawierający bony, które będą bezzwrotną dotacją.
Oceniamy, że blisko dziewięćdziesiąt pięć procent przedsiębiorców już dzisiaj odczuwa skutki obostrzeń sanitarnych, skutki walki z koronawirusem. To bardzo poważne wyzwanie. Niestety blisko siedemdziesiąt procent już planuje redukcję zatrudnień. Walka o to, aby miejsca pracy były zachowane dla Małopolan, to najważniejsze przed nami wyzwania. Jesteśmy właśnie po obradach zespołu zadaniowego do spraw turystyki, który omawiał te najważniejsze wyzwania. Ten zespół to nie tylko urzędnicy, to nie tylko samorządowcy, ale to przede wszystkim praktycy gospodarki, przedsiębiorcy, osoby skupione w różnych samorządach gospodarczych, ale także naukowcy. Ich głos także bardzo mocno Urząd Marszałkowski i Zarząd Województwa się wsłuchuje, aby stworzyć jak najlepsze narzędzia walki z koronawirusem w gospodarce.
Wszystkie ustalenia konsultowane są z Ministerstwem Funduszy Europejskich oraz z Komisją Europejską.
W związku z pandemicznym rozprzestrzenianiem się koronawirusa Szpital Wojewódzki imienia Świętego Łukasza chce uspokoić przyszłe mamy. Zapewnia, że oddział ginekologiczno-położniczy jest czynny. W szpitalu odbywają się porody naturalne i wspomagane, wykonywane są cesarskie cięcia, świadczona jest opieka nad kobietami w ciąży zagrożonej powikłaniem, a także wykonywane są zabiegi pilne i operacje ginekologiczne.
Oddział ginekologiczny Szpitala Świętego Łukasza działa na razie w sposób normalny. Oczywiście jest zakaz odwiedzin. Niestety nie skorzystamy z porodów rodzinnych.
Jeżeli przyszłe mamy mają jakiekolwiek obawy, mogą także zadzwonić na oddział.
Można też zadzwonić na oddział, dopytać o to, co można wziąć, czego raczej nie brać na oddział.
Rodziny, które planowały wspólny poród, a ze względów epidemiologicznych zostały pozbawione takiej możliwości, mogą skorzystać ze wsparcia personelu. Choć załoga ma świadomość, że nie zastąpi najbliższej rodziny, wszyscy dokładają wszelkich starań, by w ten ciężki czas być oparciem dla wszystkich pacjentów.
Nie mogąc zrealizować wydarzeń kulturalnych z udziałem publiczności, instytucje włączają się do propagowania akcji Kultura w domu. Centrum Sztuki Mościce zaprosiło nie tylko swoich stałych bywalców, ale wszystkich, którzy korzystają z internetu do obejrzenia wyjątkowego projektu fotograficznego.
Jednym z nich to był dokument obserwacyjny. Daliśmy aparaty fotograficzne dla dzieciaków i młodzieży autystycznych, którzy pokazywali swój świat, którzy fotografowali siebie nawzajem. Drugim etapem miał być ten świat ich pokazany poprzez oczy ich terapeutów, osoby, które pracują z nimi, i trzecim etapem miał być taki również dokument obserwacyjny, ale oczami fotografa z zewnątrz. Niestety no, instytucje zostały zamknięte, szkoły, przedszkola i udało się zrealizować tylko ten pierwszy etap.
Na stronie internetowej Centrum Sztuki Mościce można obejrzeć wystawę Zacumowani. Prace przedstawiają uczniów ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego oraz z przedszkola specjalnego pod parasolem w Tarnowie, do którego uczęszczają dzieci i młodzież z autyzmem oraz niepełnosprawnością intelektualną.
Jeśli chcą Państwo zobaczyć ten świat oczami dzieci autystycznych, to zapraszam również na naszą stronę internetową w w w kropka c s m tarnów kropka p l.
Dodajmy, że data publikacji nie jest przypadkowa, to właśnie na drugiego kwietnia przypada Światowy Dzień Świadomości Autyzmu.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie serwisu informacyjnego Telewizji Małopolska.